Cześć, witam serdecznie. Dziękuję za poświęconą chwilę na obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że nie będzie za długi. Mam nadzieję też, że pozwoli przybliżyć stan tego samochodu, nie tylko z tych suchych zdjęć, które są dostępne na aukcji, ale myślę, że taka forma będzie bardzo fajna. Ona się sprawdza już od dłuższego czasu. Każdy samochód, który trafia w moje ręce, w takiej formie jest sprzedawany. Samochód sprowadzony z Niemiec kilkanaście dni temu. W tej chwili jest w czasie opłat. Opłaty są przygotowywane. W międzyczasie za chwilę będzie zarejestrowany i ubezpieczony, także samochód samochodem będzie można odjechać do domu bez żadnych problemów. Pozostaje tylko i wyłącznie rejestracja na nowego właściciela z polskich tablic rejestracyjnych. Jeśli chodzi o samochód, jest to seria trzy oczywiście, model E dziewięćdziesiąt. Samochód z silnikiem dwulitrowym benzynowym o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. Oznaczenie fabryczne tego samochodu to B M W trzysta osiemnaście i z literką A na końcu, co oznacza, że motor dwulitrowy jest sprzężony z automatyczną skrzynią biegów sześciobiegową. Przed zakupem tego samochodu od właściciela w Niemczech sprawdziliśmy jego historię, jego numer W I N. Tutaj z tych, z tej historii dowiedzieliśmy się, że ósmego maja dwa tysiące szóstego roku zjechał z taśmy produkcyjnej, a dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące szóstego roku został wydany właścicielowi i od tego czasu porusza się po drogach, czyli od połowy dwa tysiące szóstego roku. Jeśli chodzi o lakier srebrny metalik, kod lakieru trzy pięć cztery, jeśli kogokolwiek by to interesowało. I ostatnia, ostatni zanotowany przebieg to sto dwadzieścia dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden kilometrów sczytane z kluczyka w serwisie B M W w Niemczech, dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeśli chodzi o samochód, był w rękach prywatnych, dlatego też jest w mega, mega ponadprzeciętnym stanie. Tutaj nie będę rozwijał tego tematu, bo każdy kolejny film gdzieś tam ten temat lekko porusza. Powstanie na pewno na ten temat nowy film, ale w tej chwili przejdźmy do rzeczy. Samochód nie bez powodu jest w mojej ofercie, tylko i wyłącznie z tego względu, że prezentuje sobą, jak wspomniałem, taki, a nie inny stan. Jeśli chodzi o zewnętrze tego samochodu, nie posiada on żadnych rys, wgnieceń, żadnych tych dentów parkingowych, takich elementów występujących w samochodach, które są użytkowane na bieżąco w mieście i gdzieś parkowane cały czas na parkingach publicznych. Samochód wygląda po prostu jak nowy. Wewnątrz też nie nosi prawie żadnych śladów zużycia. Jest to oczywiście auto używane. Ma prawo jakieś drobne uszkodzenia mieć, natomiast ten samochód w skali sześciostopniowej oceniłbym na pięć z plusem, naprawdę mocne pięć z plusem. Jeśli chodzi o jego serwis, zaraz o tym opowiem. Wcześniej chciałem tylko dodać, że samochód posiada dwa podstawowe klucze.
z centralnym zamkiem, tak, sterowaniem całym autem. Dodatkowo posiada surówkę tak zwaną, która jest w schowku do ładowania. Pełną historię serwisową również. Dodatkowo do samochodu właściciel przekazał mi opony zimowe na felgach stalowych, także ten komplet również trafia do nowego właściciela. W tej chwili auto stoi na oponach letnich w rozmiarze dwieście pięć, pięćdziesiąt pięć, szesnaście. Opony z dwa tysiące siedemnastego roku, bardzo ładne, spokojnie kilka sezonów na pewno jeszcze pojeżdżą. Jeśli chodzi o wyposażenie tego samochodu, jak wspomniałem wcześniej, automatyczna skrzynia biegów, klimatyzacja automatyczna, sterowanie z kierownicy, zarówno komputerem, jak i radiem. Mamy tutaj reflektory ksenonowe z ringami z przodu, z spryskiwaczami, aluminiowe felgi, czujniki parkowania z tyłu oraz kilka innych na pewno dodatków, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, podgrzewane te lusterka, kilka na pewno drobnych innych dodatków, których nie będę w stanie w tej chwili przybliżyć. To wszystko jest w wydruku z A S O, tam cała historia, wszystkie kody wyposażenia oczywiście przed zakupem są dostępne. Jeśli chodzi o sprawdzenie tego samochodu przed zakupem, oczywiście e, nawet nalegam albo rzekłbym, że mm, nawet polecam sprawdzenie w A S O. Ten samochód nie boi się niczego, można taki samochód zabrać do B M W, jeśli ktoś z Państwa sobie życzy jakąś stację kontroli pojazdów, cokolwiek, nie ma najmniejszego problemu. E, ten samochód zostanie bez problemu udostępniony do takiej weryfikacji przedzakupowej. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o historię B M W, jak wspomniałem, cała jest dostępna. Ostatni ten szczyt z kluczyka sto dwadzieścia dwa tysiące z małym kawałkiem. Samochód, proszę Państwa, po przyjeździe tutaj do Polski, ja go kupiłem tam od właściciela, z informacją taką, że będzie wymagał jakichś tam dodatkowych napraw. On oczywiście w stu procentach był sprawny, nie było w nim nic niesprawnego, natomiast po przyjeździe samochód trafia, w moje ręce trafia na tak zwany przegląd zerowy, ja to nazywam. Samochód oddaję zawsze do warsztatu, sprawdzam, co należy w nim wymienić, przechodzi całą diagnostykę, sprawdzamy, co tam ewentualnie należałoby w nim zrobić. W takim stopniu, żeby ten samochód nie sprawiał żadnych problemów następnemu właścicielowi, żeby ten, kto go kupi, jeździł nim bez najmniejszych problemów przez długi czas. I teraz w tym samochodzie, proszę Państwa, zainwestowałem w kompletny nowy rozrząd. Tutaj mam na myśli łańcuch, ślizgi, napinacze i tak dalej. Wszystkie te elementy są sfotografowane przed montażem. Na te montaże i na wszystkie wymiany, które wykonuję, jest faktura. Oczywiście faktura jest również gwarancją na naprawę i ta faktura zostaje przekazywana z autem, u nas zostaje kopia. Także to wszystko jest objęte gwarancją, te wszystkie naprawy, które zostały wykonane w każdym z samochodów, które ściągamy i które wymagają takich napraw, Taką drogą to idzie. Ale wracając do tego egzemplarza, wymiana kompletnego rozrządu, tak jak wspomniałem, wymiana kompletnego, tutaj korzystam ze ściągi, przepraszam, ale sobie zaraz doczytam. Wymiana kompletnego napędu pompy olejowej, wymiana smoka pompy oleju, bo to wszystko w komplecie. Nawet tutaj więcej zostało wymienione, wymienione niż trzeba było, ale w momencie, kiedy ten rozrząd już był rozebrany, żeby tam nikt nie zaglądał, zostały wyeliminowane wszelkie ewentualne bolączki czy możliwości wymiany elementów, których, do których należałoby zajrzeć później, więc to też zostało wymienione. Sprzęgiełko alternatora, rolki paska alternatora, uszczelki pokrywy zaworów, miski olejowej, e, uszczelniacz skrzyni biegów, tam jest taki element plastikowy, okrągły, gdzie wiązka do skrzyni biegów wchodzi. Było lekkie zapocenie, zostało to również wymienione na nowy, oryginalny element. Wszystkie te naprawy są udokumentowane, tak jak wspomniałem. I jest oczywiście na to, tak jak już mówiłem, faktura, gwarancja. Nie ma tutaj najmniejszego problemu. Wszelkie te elementy są również do, do pełnej weryfikacji. W samochód wartość tych napraw osiągnęła prawie cztery tysiące złotych. Nie jest to żadna nowość, nic to nie jest strasznego, natomiast no jakby nie patrzeć, jest to wartość dodana do samochodu. Także też proszę wziąć to pod uwagę, że ten samochód jest doinwestowany na tyle, że nie będzie wymagał żadnej na razie atencji ze strony nowego kupującego. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o stan blacharsko-lakierniczy, wspomniałem, nie ma żadnych rys czy wgnieceń, żadnych takich powierzchownych uszkodzeń. Samochód jest w stu procentach bezwypadkowy i wszystkie elementy, takie jak lampy, wszystkie elementy pasa i tak dalej, wszystko jest oryginalne. Trzy elementy noszą na sobie drugi lakier. Prawe tylne drzwi w dwa tysiące siedemnastym roku były lakierowane. Maska i przedni lewy błotnik były lakierowane w dwa tysiące czternastym roku, szesnastego września jest historia Akord w B M W odnośnie drugiego lakieru na tych dwóch elementach. Oczywiście samochód, jak wspomniałem, jest w stu procentach bezwypadkowy, można to dowolnie zweryfikować. Te naprawy przeprowadziło B M W, my to sprawdziliśmy, więc tutaj najmniejszego problemu z tym nie ma. Jeśli chodzi o zewnętrze tego samochodu, oczywiście jak wspomniałem, nie wiem czy, czy już to dodałem, ale pomiary lakieru będą podane w formie również filmu, będą wrzucone w formie filmu. Link do tych pomiarów również udostępnię tutaj pod tym filmem, jak również będzie dostępny w aukcji, będzie można to sobie wszystko obejrzeć bezpośrednio. Przejdziemy sobie tutaj od prawego tylnego błotnika. Jeśli chodzi o stan tego samochodu, jest wszystko fabryczne.
Wszystkie nadkola, elementy tutaj progów i tak dalej. To wszystko wygląda, jakby było nowe. Wszystkie listwy, żadna listwa nie odstaje, nie ma tutaj żadnych rys na tych drzwiach, żadnych wgniotek. Jeśli chodzi o samochód, on nie był nawet polerowany po zakupie. On przyjechał, został umyty. Jedyne co, to użyliśmy tutaj tego czernidła na koła, żeby lepiej się prezentował na zdjęciach, natomiast to jest wszystko, co zostało tutaj zrobione w tym samochodzie. W środku został odkurzony. Zresztą zdjęcia z zakupu tego samochodu również mam, są dostępne. Tutaj z przodu mamy nowe tarcze klocki, dodatkowo jeszcze, ale to już w Niemczech były zmienione. Reflektory ksenonowe, tak jak wspomniałem, ringi z przodu, spryskiwacze, zderzak nie posiada żadnych odprysków, maska również, nie ma tutaj żadnych uszkodzeń, żadnych rys. Przejdę może z drugiej strony, będzie lepiej widać. Żadne z elementów zderzaki, żadnych odprysków tutaj na dole, żadnych... Ja się będę, wiem, że może będę się powtarzał, natomiast tutaj wszystko, tutaj na tych elementach lakier jest oczywiście oryginalny, wszystko jest to fabrycznie, wszystkie wnęki są oryginalne. Samochód, jak wspomniałem, jest w stu procentach bezwypadkowy, szyby wszystkie są oryginalne. To tak tylko dodatkowo, nie ma żadnych uszkodzeń na tym samochodzie, wygląda po prostu jak prawie że nowe auto. Czujniki parkowania z tyłu. Zajrzymy sobie od razu do bagażnika, jak już jesteśmy tutaj z tyłu. Bagażnik prawie że jak nowy, nie nosi żadnych śladów użytkowania. Czyściutki. Nie ma naprawdę czego się tutaj przyczepić. Przejdziemy sobie do środka z przodu. Wnętrze. No wnętrze nie pozostawia wiele do życzenia, nie było prane, może gdzieś tu jakaś drobna plamka się znajdzie. Natomiast nie jest to e, nic, co miałoby w jakikolwiek sposób zniechęcać czy, e, czy zdecydować. Nawet chyba lepiej, że nie był prany, dlatego że widać, w jakim stanie on przyjechał. Klimatyzacja automatyczna, e, radio C D, tutaj odpalane oczywiście z przyciskiem, kierownica prawie zerowe zużycie, no przebieg sto dwadzieścia dwa tysiące kilometrów zobowiązuje do pewnego stanu utrzymania samochodu, chociaż nie jest to też jednoznaczne. Przebieg nie jest zdecydowanie jednoznaczny z tym, jak auto wygląda, ale tutaj w tym przypadku sto dwadzieścia dwa tysiące nie zrobiło na nim żadnego wrażenia. Jeśli chodzi o fotel kierowcy, tutaj tapicerkę i wszystkie elementy, to wszystko wygląda prawie jak nowe. W samochodzie nie było palone, tutaj nie ma popielniczki, jest taki schowek. Klimatyzacja automatyczna oczywiście w pełni sprawna, podłokietnik, zero zużycia. Wnętrze naprawdę wygląda w tym samochodzie, jakby było prawie nieużytkowane. Z tyłu przejdziemy sobie od razu.
Tutaj wszystkie te elementy blacharskie, tutaj nigdzie na drzwiach, czy doły drzwi, czy tutaj zamki, to wszystko wygląda, jakby było prawie nowe. Dodatkowo zabezpieczenie tutaj takim woskiem B M W oryginalnym. Trzy zagłówki z tyłu, auto pięciomiejscowe, cztery elektryczne szyby, nawiewy tutaj z tyłu są na środku z regulacją temperatury ciepła, zimna. Skrzynia biegów automatyczna sześciobiegowa. Ten samochód jeździ, jak mi się uda nakręcić film, jeździ naprawdę jak nowy. Zachowuje się na drodze jak rasowe B M W, naprawdę prowadzi się wyśmienicie i doskonale. Cóż mogę dodać na koniec? Film i tak wyszedł długi. Jeśli ktoś z Państwa będzie zainteresowany takim samochodem, serdecznie zapraszam do kontaktu. Nie ma najmniejszego problemu, jak wspomniałem, żeby dowolnie zweryfikować to auto, sprawdzić jego stan, potwierdzić to wszystko, o czym powiedziałem. Jeśli ktoś z Państwa będzie zainteresowany, serdecznie zapraszam do kontaktu. A w międzyczasie życzę miłego dnia bądź wieczoru. Pozdrawiam serdecznie.